Drodzy słuchacze, według kalendarza wielowyznaniowego 19 listopada 26 milionów Sikhów na całym świecie obchodziło urodziny Guru Nanaka, założyciela ich religii. Może to będzie ciekawe dla Was dowiedzieć się czegoś więcej na temat religii, o której Polacy wiedzą na ogół tylko to, że Sikhowie chodzą w turbanach na głowie. Nanak urodził się w 1469 roku w małej wiosce w Punjabie, która w tej chwili znajduje się w Pakistanie. Był to czas, kiedy na tamtym terenie u władzy był sułtanat z Delhi, a w Polsce szczyt potęgi przeżywała dynastia Jagiellonów. Rodzice Nanaka byli drobnymi kupcami, czym i on się parał. Mając 18 lat, Nanak ożenił się i miał później dwóch synów. Od wczesnego wieku zainteresowany sprawami duchowymi, Nanak odbył kilka podróży do duchowych centrów różnych religii, w tym ponoć pielgrzymkę do Mekki. Wygląda też na to, że przestudiował wszystkie najważniejsze święte pisma dostępne dla niego w tamtym czasie. Z 974 poetyckich hymnów, które Nanak napisał w swoim życiu, wynika jednak, że żadna religia nie spełniała jego oczekiwań i że Nanak zawsze wolał osobisty, bezpośredni kontakt ze Stwórcą. Hymny te zapoczątkowały świętą księgę Sikhów, Guru Granth Sahib, która zawiera esencję ich wiary. O co chodzi w tej religii? Nanak nauczał, że istnieje tylko jeden Bóg, który mieszka w każdym ze swoich stworzeń. To przekonanie pozwoliło Nanakowi widzieć świat z nowej perspektywy, kładącej nacisk na równość wszystkich ludzi, wzajemną miłość, dobroć i cnotę. Guru Nanak nigdy nie uważał siebie za kogoś wyjątkowego, ale nauczał, że podobnie do niego wszyscy ludzie mogą mieć bezpośredni dostęp do Boga, bez konieczności wykonywania jakichś rytuałów czy korzystania z pośrednictwa kapłanów. Guru Nanak kładł nacisk na bhakti, czyli miłość. Miłość do Stwórcy, ale także do ludzi dookoła. Wierzył, że życie rodzinne i życie duchowe są ze sobą powiązane i że podnoszenie naszej duchowej świadomości powinno prowadzić do pełniejszego, żywszego uczestnictwa w otaczającym nas świecie. Uważał, że ludzkie życie powinno być aktywne, twórcze i praktyczne.
I że to praktyczne życie oparte na wartościach takich jak prawdomówność, wierność, samokontrola i czystość jest ważniejsze niż jakiekolwiek religijne doktryny. To Nanakowi przypisuje się stwierdzenie, że prawda jest najwyższa, ale jeszcze wyższe od prawdy jest życie w prawdzie. To dzięki niemu Sikhizm uchodzi za bardzo praktyczną religię, opartą na wierze i medytacji na temat imienia jednego Boga i na przekonaniu o jedności całego rodzaju ludzkiego. Stąd oczekuje się od Sikhów, że będą angażować się w nieegoistyczną służbę dla innych, że będą walczyć o społeczną sprawiedliwość prowadzącą do korzyści i prosperowania dla wszystkich. Na koniec oczekuje się od nich, że będą zachowywać się i zarabiać na życie uczciwie, żyjąc życiem rodzinnym. Podobnie jak inni wielcy posłańcy do ludzkości, mówiło się o nim, Nanak nienawidził wszelkiej hipokryzji. Jedna z opowiastek o jego życiu opisuje, jak podczas pielgrzymki do Mekki Nanak został zbesztany przez strażnika za to, że spał z nogami skierowanymi ku świątyni. Nanak miał jakoby odpowiedzieć, że nie wie, w którą stronę ma skierować swoje nogi, bo, i tu zacytował Koran, w którąkolwiek stronę nie spojrzy, widzi twarz Allaha. To tego typu świątobliwość zdobyła Nanakowi wielu zwolenników i sprawiła, że przekroczył on ograniczenia wynikające z nieracjonalnych religijnych reguł. Można by powiedzieć, że Nanak dał nam nauki prowadzące do duchowej doskonałości, które są ważne nie tylko dla Sikhów, ale dla całej ludzkości. Na koniec jedna z pięknych modlitw Guru Nanaka. Moja przyjaźń jest z jednym Bogiem i ja Go kocham. Tylko Bóg jest moim przyjacielem i jedynym moim kompanem. Rozmawiam tylko z Nim. On nigdy się na mnie nie boczy. On zna wszystkie moje zmartwienia i nigdy nie odwraca się do mnie plecami. Jedynie Bóg z mocą, by stworzyć, jak i zniszczyć, jest moim jedynym dawcą. Jeden Bóg, który ma władzę nad wszystkim, jest moim wsparciem.
W prawdzie, prostocie i miłości Piotr Rajski.